Od ponad dwudziestu lat w ICAN Institute kształcimy liderów biznesu. W naszych programach rozwojowych dbamy o to, aby była uwzględniona nie tylko perspektywa interesów firmy, ale także indywidualna perspektywa każdego z uczestników.
Jednostka Executive Education jest zespołem ICAN Institute powołanym specjalnie do tego, by projektować, realizować i wdrażać złożone programy rozwojowe zarówno w wymiarze indywidualnym, jak i organizacyjnym. W ramach dwóch głównych linii biznesowych, przywództwo oraz sprzedaż, realizujemy złożone Akademie Rozwoju dla każdego szczebla menedżerskiego. W wymiarze szytych na miarę usług mierzymy się natomiast z wyzwaniami konkretnej organizacji z uwzględnieniem branży, w której się porusza oraz specyfiki, w której funkcjonuje.
W ICAN Diagnostics mówimy sprawdzam dla każdej hipotezy. Pomagamy naszym klientom przeanalizować i zrozumieć wyzwania stojące na styku świata wewnętrznego oraz zewnętrznego. Identyfikujemy potrzeby rozwojowe dzięki najnowszym i najefektywniejszym narzędziom na rynku. Posiadamy bardzo szeroki wachlarz rozwiązań i narzędzi z zakresu mierzenia i zarządzania kulturą organizacyjną, indywidualnym rozwojem oraz identyfikowaniem talentów. Realizujemy także projekty z zakresu sprzedaży czy innowacyjności. Dzięki licznym międzynarodowym benchmarkom jesteśmy w stanie porównać Państwa organizację do dowolnej na świecie. Posiadamy także tak nowoczesne rozwiązania jak te z zakresu neuronauk.
Działania zawsze wspieramy odpowiednio dobraną komunikacją, z wykorzystywaniem różnorodnych form i narzędzi. Projektujemy loga do programu, nagrywamy filmy, które mają je promować wewnątrz organizacji, czy nagrywamy też zaproszenia od naszych ekspertów dla uczestników.
Nie ma dla nas znaczenia zakres projektu. I te małe, i te duże realizujemy z takim samym zaangażowaniem i dbałością o szczegóły, a jakość i wartość pozostają dla nas najwyższymi priorytetami. Odległości również nie stanowią dla nas problemu. Dzięki nowoczesnym metodom takim jak blended learning z wykorzystaniem interaktywnych cyfrowych narzędzi edukacyjnych jesteśmy w stanie skutecznie szkolić pod dowolną szerokością geograficzną.
Ścisła współpraca z uznanymi ekspertami pozwala nam na podjęcie nawet najbardziej złożonych wyzwań. Każdy z nich jest doświadczonym specjalistą w swoim obszarze, a wielu to doświadczeni międzynarodowi trenerzy, którzy obejmują swoją wiedzą dziedziny takie jak na przykład przywództwo, efektywność osobista, zarządzanie, sprzedaż czy kultura organizacyjna. Dzięki identyfikacji i dogłębnej analizie wyzwań mamy pewność, że dostarczeniem rozwiązania zajmie się specjalista, który łączy doświadczenie i świadomość biznesową w danej tematyce.
Naszą wizytówką są efekty naszej pracy. Know-how i lata praktyki, które posiadamy, sprawiają, że potrafimy spojrzeć całościowo na potrzeby naszych klientów i zaproponować rozwiązanie, które najlepiej przełoży się na ich wzrost.
Sprawdź to razem z nami.